Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zdrowy koktajl. Do przygotowania będziemy potrzebowali 2 banany, jedno jabłko, 1 kubek 400-gramowy jogurtu naturalnego, 2 duże garście szpinaku. Oraz dodatkowo możemy dodać jedną łyżkę sezamu i jedną łyżkę nasion szałwi hiszpańskiej chia. Banany kroję na mniejsze kawałki i daję do pojemnika. Oczyszczone jabłka z gniazd nasiennych kroję na mniejsze kawałki razem ze skórką. Umyty szpinak dodaję do pozostałych składników, dodaję jogurt, nasiona i całość dokładnie miksuję. Koktajl jest gotowy, życzę smacznego.